Dziedzictwo, odc. 243, streszczenie. İkbal chce pogorszyć stan Seher. Yaman szykuje wspólny wyjazd, jest pewien, że Seher już wkrótce odzyska zdrowie. İkbal nie podoba się, że Seher tak szybko dochodzi do siebie i postanawia znaleźć sposób, żeby to zmienić. Dziedzictwo 243 odc. Frat demaskuje Ibrahima. W ostatnich odcinkach serialu Dziedzictwo widzieliśmy, że wszystko co robił Frat okazywało się nie takie jak powinno. Gdy chłopak zamontował w domu ukrytą kamerę okazało się, że za wszystkim stoi Ibrahim. Oto Dziedzictwo 243 odc. Streszczenie. Oto streszczenie odcinka 243 oglądanej przez widzów tureckiej produkcji Dziedzictwo. Czy Zija zdradzi İkbal? Czy Seher jest już zdrowa? Co planuje Zuhal? Przekonajmy się już dzisiaj. Dziedzictwo 243 odc. Streszczenie. Po poważnej rozmowie z Ziją İkbal wie, że mąż nie piśnie słowa o jej występku Yamanowi. Z kolei Yaman jest podekscytowany przygotowaniami do wypadu z Seher. Kobieta mimo niedawnego wypadku odzyskuje zdrowie, siłę i sprawność. Seher nadal nie domyśla się, co planuje dla niej Yaman. Bezwzględna Zuhal stara się, by w więzieniu Aisha ją poprała. Ciotka Sultan z dnia na dzień coraz mocniej docenia Ibrahima. Niestety odbija się to też na Fracie. Chłopak zdaje się nie radzić sobie z najprostszymi czynnościami. Frat uważa, że powinien sprawdzić, co się tak naprawdę dzieje. W tym celu montuje ukrytą kamerę i nagrywa domowe wydarzenia. Następnie pokazuje wszystkim nagranie, na którym widać, jak Ibrahim podstępnie niszczy wszystko, co robi Frat.
Ciotka Sultan jest rozczarowana Ibrahimem. Gdy İkbal widzi, jak Seher dobrze się czuje, robi się coraz bardziej wściekła. Kobieta postanawia znowu skrzywdzić żonę Yamana. Dziedzictwo 243 odc. Gdzie zobaczyć? Premierowa emisja 243 odcinka serialu Dziedzictwo odbędzie się w poniedziałek, 25 marca 2024 o godzinie 16:05 na antenie TVP1.